Halo, halo, dzień dobry! Jeżeli jeszcze się nie znamy, to ja mam na imię Ania, a Ty jesteś na kanale Zainspiruj się zdrowiem, na kanale, który powstał właśnie po to, aby inspirować innych do zmiany nawyków żywieniowych, myślowych, które przybliżają nas do zdrowia. Dzisiaj temat niedoborów. Dzisiaj chcę opowiedzieć troszkę, dlaczego mamy niedobory, czym są w ogóle niedobory, czym są spowodowane niedobory, czyli jakie jest źródło powstawania niedoborów, co możemy zrobić, aby naturalnie poradzić sobie z niedoborami. Więc jeżeli temat niedoborów Ciebie interesuje, to zapraszam do oglądania. W obecnym świecie naprawdę bardzo dużo ludzi zmaga się z niedoborami, bardzo dużymi niedoborami. Niedoborami witamin, minerałów, składników odżywczych. Natomiast wiele ludzi nie zastanawia się tak naprawdę, dlaczego ma niedobory. Ludzie przyjmują fakt, mam niedobory i tyle, ale dlaczego mamy niedobory? Jaka jest przyczyna niedoborów w naszym organizmie? Zastanawiający jest również fakt, że większość ludzi w obecnym świecie odżywia się w sposób tradycyjny. To znaczy je wszystko. Dieta jest tak różnorodna, że tych produktów naprawdę jest ogrom. Więc skoro jemy tak różnorodne pożywienie, skoro jemy tyle pożywienia, to dlaczego mamy wciąż niedobory? Przyjrzyjmy się temu tematowi bliżej. Obecnie kładzie się nacisk na suplementowanie B12, zwłaszcza jeżeli chodzi o osoby odżywiające się stricte roślinnie, czyli wegetarian, wegan, ponieważ mówi się, że dieta uboga w produkty odzwierzęce to na pewno niedobory B12. No ale ciekawe jest to, że większość ludzi i większość osób z niedoborami B12 to osoby, które spożywają produkty odzwierzęce. A więc czy brak produktów odzwierzęcych w diecie będzie miało swoje konsekwencje na przykład w deficycie B12? Czy weganizm, czy wegetarianizm powoduje chociażby niedobór B12? No nie! Natura stworzyła dla nas taki pokarm, który jest bogaty we wszystkie składniki odżywcze, witaminy, minerały, żeby nam niczego nie brakowało, czyli mamy swój gatunkowy pokarm, naturalny pokarm stworzony przez naturę specjalnie dla nas, po to, abyśmy byli silni, zdrowi, witalni. Lecz człowiek zawsze chce być mądrzejszy, człowiek zawsze chce przechytrzyć naturę. Dlatego spożywa produkty, które nie są przeznaczone dla naszego gatunku, gatunku owocożernego. No i takie mamy konsekwencje, jakie mamy, czyli choroby, a w tym ogromne niedobory. Kiedy spożywamy produkty odzwierzęce, przetworzone, chemiczne, po prostu nienaturalne, niegatunkowe, w naszym organizmie powstają śluz i kwasy. I kiedy tego śluzu powstanie za dużo, to na przykład jego nadmierna ilość gromadzi się w jelitach, a wchłanianie odbywa się poprzez kosmki jelitowe oraz małe pory umiejscowione wzdłuż błony śluzowej jelita grubego i cienkiego. Jeżeli nie ma żadnych przeszkód, czyli nie ma na przykład śluzu, nie ma na przykład kwasów, no to wchłanianie odbywa się poprawnie. No ale u większości osób spożywające produkty niegatunkowe tego śluzu jest za dużo. No i tutaj już w samych jelitach proces wchłaniania jest upośledzony, ponieważ ten śluz i te kwasy, i te toksyny, i ten brud, smród, które są tam nagromadzone, uniemożliwiają To poprawne wchłanianie. I chociażby biorąc pod uwagę tylko jelita, jeżeli tutaj mamy za dużo śluzu, jeżeli one są brudne, zatoksycznione, śmierdzące, no to już mamy problemy z niedoborami. Czyli pierwsza rzecz to są jelita. Kiedy przez wiele lat naszego życia odżywiamy się niegatunkowo, to też proces utylizacji może nie zachodzić poprawnie, no i wtedy już tutaj mamy niedobory. Kiedy ciało, czyli komórki naszego ciała, komórki, z których zbudowany jest nasz organizm, dostają substancje odżywcze, ale proces utylizacji nie zachodzi tak jak należy, to wtedy mamy też niedobory, bo nasze ciało nie potrafi wykorzystać tego, co dostaje. Czyli kiedy my jemy produkty bogate w witaminy, w minerały, ale proces utylizacji nie zachodzi tak jak należy, to nawet jeżeli my spożywamy dużo takich produktów, nasze ciało może tego po prostu nie wykorzystać. I dobrym przykładem tutaj będzie suplementacja żelaza przy anemii, a właściwie to przy niskim poziomie żelaza. Kiedy sobie chcemy podwyższyć poziom żelaza, to lekarz przepisuje nam leki, suplementy, abyśmy brali, no i wtedy mamy poczuć się lepiej i zobaczyć lepszy wynik, kiedy robimy badanie krwi. No i wszystko fajnie, tylko że kiedy my bierzemy te leki, no to faktycznie w krwi wyjdzie nam, że mamy podniesiony poziom żelaza. No ale to wychodzi w badaniu krwi, to nam pokazuje tylko, co pływa w naszej krwi, ale to, że coś pływa w naszej krwi, nie oznacza tym samym, że zostaje wykorzystywane przez nasz organizm, czyli oznacza to, że niekoniecznie proces utylizacji zachodzi tak, jak powinien. Bierzemy suplementy, bierzemy leki, idziemy na badanie krwi, wyniki wychodzą super i teoretycznie jesteśmy zdrowi, ale okazuje się, że wciąż czujemy się źle, wciąż jest coś nie tak. No i dlaczego? No właśnie dlatego, że pewne procesy w naszym organizmie nie zachodzą tak, jak należy, a wyniki badań, wyniki krwi niestety, ale nam tego wszystkiego nie pokażą. Poza tym komórki naszego ciała nie przyjmują wyizolowanych substancji. Substancja, która powstała w laboratorium, substancja, która jest chemiczna, wyizolowana, nie jest odpowiednią informacją dla komórki naszego organizmu. Dlatego on nie chce z nią pracować, on nie chce jej przyjąć, on nie chce jej wykorzystać. Nasze ciało potrzebuje naturalnych składników, pochodzenia naturalnego, które mieszczą się w roślinach, czyli w warzywach, w owocach. W produktach naturalnych jest wszystko, czego my potrzebujemy. I nawet kiedy teraz mamy zdegenerowane ciało, ześluzowane, to kiedy będziemy jeść naturalne produkty, z czasem nasze ciało się oczyści, śluz z nas po prostu wyjdzie, on się rozpuści i wtedy nasze ciało będzie lepiej przyswajało, będzie wchłaniało i wykorzystywało substancje, które z tym pożywieniem do niego będziemy wprowadzać. Wszystko, co jest w roślinach, wszystko, co jest w produktach naturalnych, ma tak zwaną dobrą informację dla naszego organizmu, czyli on po prostu wie, co ma z tym zrobić. Kiedy my jemy owoce i warzywa, kiedy wprowadzamy te substancje odżywcze, witaminy, minerały, to nasz organizm wie, co ma z tym zrobić. Te wszystkie substancje są w dobrej ilości, w dobrej jakości i organizm po prostu potrafi to ogarnąć. Kiedy my spożywamy na przykład mięso, czy tam białko złożone, czy jakieś inne substancje, które są po prostu wyizolowane, Nasze ciało tego czasami nie potrafi ogarnąć, czasem tego jest za dużo, czasem tego jest taka ilość, że to się gdzieś tam odkłada w stawach, gdzieś w jakichś zakamarkach naszego organizmu, co po latach przyczynia się do powstania pewnych dolegliwości. Więc wszystko, co wyizolowane, tak naprawdę bardzo może nam zaszkodzić. Również bardzo ważne jest to, aby zadbać o sprawność gruczołów produkujących hormony czy steroidy. Dlaczego? Ponieważ to one wpływają na proces utylizacji, czyli wykorzystania. Kiedy na przykład gruczoły stają się nadczynne bądź niedoczynne, no to wtedy procesy nie zachodzą tak jak należy. Na przykład weźmy sobie niedoczynność bądź nadczynność tarczycy. Kiedy tutaj mamy problem z tarczycą, no to na przykład wykorzystanie wapnia nie jest takie, jakie powinno. I potem możemy zobaczyć takie konsekwencje jak osteoporoza, czy na przykład możemy zacząć mieć problemy z zębami, albo z kośćmi, albo jeszcze jakieś inne rzeczy mogą się nam przydarzać. Dlaczego? No właśnie dlatego, że mamy niepoprawną utylizację wapnia. A dlaczego mamy? Ponieważ mamy niedoczynność bądź nadczynność tarczycy, mamy chorą tarczycę. A dlaczego mamy chorą tarczycę? Bo jemy niegatunkowo. I proszę, problem się rozwiązał. Jemy niegatunkowo i mamy choroby. Zaczniemy jeść gatunkowo, wszystko wróci do normy. Co jeszcze jest bardzo ważne, o czym tak naprawdę wiele się nie mówi, to flora bakteryjna. Jeżeli nie chcemy mieć problemów z niedoborami, to musimy koniecznie zadbać o naszą florę bakteryjną. Pewnie większość osób nie wie, ale jeżeli my będziemy mieli dobrą florę bakteryjną, taką, która jest nam potrzebna, będziemy mieć dobre bakterie, to tym samym nie będziemy mieć żadnych niedoborów, ponieważ flora bakteryjna jest dla nas tak cudowna, robi takie cudowne rzeczy, że ona jest w stanie wytworzyć wszystko, czego nam potrzeba. I nawet jeżeli my czegoś sobie nie dostarczymy z pożywieniem tak często, jak powinniśmy, to nasza flora dla nas to wytworzy. Nasza flora dla nas to będzie syntetyzowała. Bardzo duża nagonka jest na to, aby spożywać produkty odzwierzęce, bo tylko tam są zawarte tak zwane aminokwasy egzogenne, czyli aminokwasy, których teoretycznie nasz organizm sam sobie wytworzyć nie potrafi. I bardzo dużo mówi się o tym, że musimy koniecznie jeść martwe zwierzęta, bo tylko tam znajdziemy właśnie te aminokwasy, które są nam niezbędne do życia. No i właśnie, to jest błędne myślenie, ponieważ wiele ludzi nie wie, że wystarczy zadbać o florę bakteryjną, dobrą florę bakteryjną, zdrową florę bakteryjną, która pięknie te wszystkie aminokwasy egzogenne nam będzie syntetyzowała. Zrobi nam ta flora całą robotę i niczego nam nie będzie brakowało, a my tak naprawdę nie musimy spożywać produktów odzwierzęcych. Poza tym pamiętajmy o tym, że w produktach odzwierzęcych jako tako też nie ma samych aminokwasów egzogennych. Zwierzę, zanim zostało zabite, spożywało rośliny bądź spożywało swoje gatunkowe jedzenie, dzięki któremu te aminokwasy powstały. Więc zwierzę samo w sobie, kiedy się rodzi, ono nie ma aminokwasów egzogennych. Jego organizm potrzebuje te wszystkie aminokwasy najpierw stworzyć, dlatego one są w jego organizmie, w jego mięsie. Ale to, że one są, to nie oznacza, że my musimy je jeść, aby je mieć. I to jest ta sama sytuacja, jeżeli my chcemy mieć wszystkie aminokwasy, nawet te, które teoretycznie nasz organizm nie potrafi sam wytworzyć, musimy mieć zdrowe bakterie, florę bakteryjną, zdrowe ciało, to ono dla nas wytworzy. Nie ma takiego czegoś, że my musimy jeść koniecznie martwe zwierzęta, bo my będziemy chorzy. Martwe zwierzęta nie dokarmiają naszej dobrej flory bakteryjnej. Martwe zwierzęta są już w procesie rozkładania, są w procesie gnilnym. Więc jak dobre bakterie mają się odżywiać czymś, co jest martwe, czymś, co gnije? To jest niemożliwe, to nie ma logicznego sensu. Zastanówmy się logicznie, zanim w ogóle coś takiego powiemy. Zadbajmy o dobrą florę bakteryjną. Dokarmiajmy ją pożywieniem, którego nasza flora potrzebuje. Zielone liście, owoce, warzywa w surowej, żywej postaci. Nasza flora bakteryjna żywi się błonnikiem miękkim, który znajdziemy właśnie w owocach, warzywach, w liściach. To jest pożywka dla naszej flory. Nie martwa tkanka zwierzęca, nie jajka, nie chleb. Rośliny, to dokarmia nasze bakterie. Jeżeli w naszym organizmie pojawia się jakikolwiek brak, brak czegokolwiek, jakiegokolwiek składnika, jakiegokolwiek minerału, to znaczy, że coś w naszym ciele działa nie tak, jak powinno. To znaczy, że procesy nie zachodzą tak, jak powinny. A dlaczego nie zachodzą? Bo mamy dużo śluzu, mamy dużo kwasów, mamy dużo toksyn. A dlaczego je mamy? Bo jemy śmieci, bo jemy niegatunkowo. Gdybyśmy jedli gatunkowo, nie byłoby śluzu, nie byłoby kwasów, a w konsekwencji nie byłoby niedoborów i chorób. I jest to tak bardzo proste i logiczne, że tego nie da się nie zrozumieć. Kiedy spożywamy chemię, kiedy spożywamy produkty odzwierzęce, nasze tkanki, gruczoły, narządy przestają funkcjonować tak, jak należy. Kiedy one przestają funkcjonować, wszystkie procesy nie zachodzą tak, jak należy, a my zmagamy się z niedoborami, no i też wiadomo, z innymi chorobami. I tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak niedobory. Niedobory nie istnieją, istnieje tylko zdegenerowane ciało. Jeżeli są niedobory, to znaczy, że coś działa nie tak, coś jest popsute, coś jest zepsute, coś jest nadczynne, niedoczynne, coś jest słabe, zdegenerowane. Jeżeli naprawimy swoje ciało, to nagle te wszystkie rzeczy znikną i tym samym niedobory. Więc jeżeli chcesz zadbać o swoje ciało i chcesz pozbyć się wszelakich niedoborów, miej na uwadze to, że Ty musisz zregenerować swoje ciało, musisz je naprawić na poziomie komórkowym, musisz oczyścić swój organizm, musisz wspomóc wątrobę, oczyścić ją, ona jest osłabiona, musisz oczyścić swoje jelita, w których zalega śluz, masy kałowe, toksyny, musisz wzmocnić swoje nadnercza, musisz zregenerować swoje nerki, musisz je otworzyć, żeby one filtrowały. I tak naprawdę dotyczy się to każdej tkanki, każdego gruczołu, każdego narządu. Musisz je naprawić, zregenerować. Wtedy wszystko będzie super, nie będzie żadnych niedoborów. Więc pamiętaj o tym, żeby odżywiać swoje ciało, nawadniać na poziomie komórkowym, żeby jeść gatunkowe jedzenie. Pamiętaj też o poprawnej kolejności, o łączeniu pokarmów. Wszystko będzie fajnie i Twoje ciało będzie się pięknie oczyszczało z czasem, a Ty będziesz powracał do zdrowia. I na pewno nie zrobisz sobie krzywdy, sobie ani swojemu dziecku, kiedy będziecie spożywać produkty roślinne, bo tak naprawdę tylko one Wam są potrzebne, jeżeli chcecie być zdrowi. Jeżeli chcesz, żeby Twoje dziecko było zdrowe, jeżeli chcesz, żeby Twoje dziecko nie zmagało się z niedoborami, to nie dawaj mu padliny, nie dawaj mu martwego mięsa, martwych zwierząt, nie dawaj mu śmieci, nie dawaj mu chleba, które zapychają kiszki. Nie dawaj mu tłuszczu zbyt dużych ilości, które obciążają jego wątrobę, a zwłaszcza tłuszczu smażonego, przetworzonego, rafinowanego. Omijaj produkty z cukrem, omijaj produkty z drożdżami, ze zbożami przetworzonymi, omijaj produkty GMO. Wtedy Twoje dziecko, ale i Ty będziecie zdrowi w takich produktach martwych, sztucznych, chemicznych.
Nie ma żadnych wartości. Nie ma żadnych wartości. Jeżeli coś jest przetworzone, jeżeli coś powstało w laboratorium, jeżeli coś powstało w fabryce, a nie urosło na drzewie i na krzaku, to to nie ma żadnych dla Ciebie wartości i Twoje ciało nie może działać sprawnie, nie może być zdrowe, nie może być mocne, silne. Jeżeli to zrozumiesz, to to już będzie pierwszy krok Twojego powrotu do zdrowia. Nastawiaj się na rośliny, na odżywienie, nawodnienie, na tą energię, którą możesz pozyskać z cukrów prostych. Wtedy będziesz dochodził do zdrowia i wszystkie niedobory nagle będą magicznie znikały. Dlatego nie bój się roślin, bo to nie rośliny dają Tobie niedobory, tylko brudne ciało, zniszczone, zdegenerowane ciało daje Tobie niedobory. Zdegenerowane ciało masz właśnie dlatego, że spożywałeś śmieci przez wiele lat swojego życia i Twoje nawyki myślowe były nie takie jak trzeba. Kiedy powrócisz do natury, kiedy przybliżysz się do niej, to zrozumiesz i poczujesz tym samym, że nie ma takiego czegoś jak niedobór, bo wszystko masz w jedzeniu, czego potrzebujesz. Problem polega na tym, że Twoje ciało nie potrafi tego w żaden sposób wykorzystać. Dlatego jeżeli to naprawisz, jeżeli zbliżysz się do natury, która pomoże Tobie poprawić stan swojego zdrowia, to i wszystkie niedobory, ale i inne dolegliwości znikną. Mam nadzieję, że ten film Ciebie zainteresował, mam nadzieję, że Ciebie zainspirował przede wszystkim i dał Tobie wiedzę, otworzył Tobie w jakiś sposób oczy, coś uświadomił. Mam nadzieję, że wprowadzisz w swoje żywienie dużo roślin, dużo surowych roślin, dużo błonnika rozpuszczalnego, czyli błonnika miękkiego, którego Twoje dobre bakterie w jelitach potrzebują. I mam nadzieję, że dokonasz zmian i będziesz dochodził do zdrowia. Pamiętaj, że wszystko leży w Twoich rękach, wszystko zależy od Ciebie, a żaden człowiek w białym kitlu nigdy Tobie nie pomoże, dając, przepisując leki. To tyle w dzisiejszym filmie. Widzimy się następnym razem. Pa!